Hejka, dzisiaj mam Labubu. No, moją naklejkę. No. No, sama robiłam naklejkę, żartuję, koleżanka mi zrobiła. Więc no. Kintaga, mi, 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 mi. Czekajcie, zrobię to jeszcze raz. Kintaga, mi, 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 mi. Kintaga, mi, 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 mi. I jak? Mamusia.
Pokaż.
Labubu.
Pokaż. Pokaż. No pokaż.
A filmik.
Mama. Ta kofia na
To jest mojej siostry Labubu. Słodziaki razem. Czekajcie, wezmę swojego. Słodziaki razem, prawda? Mój młodszy brat niestety nie ma Labubu. Jest na to za mały. No i no, wiecie co to Labubu. Takie małe, takie małe, psotne stworki. No i słodkie oczywiście. Joko, przestań tam robić. Więc no. Pa, pa!